Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Łukasz, za tobą 18. pojedynek w karierze, 16. zwycięstwo. Miał być rewanż z Anthonym Ukehem, no i był rewanż.
Był. Myślę, że dosyć dobrze wszystko się poszło w dobrą stronę. <clears throat> Bardzo fajna walka. Myślę, że kontrolowałem cały przebieg. Nie dostałem żadnych takich mocnych ciosów, żeby mnie zamoczyło albo coś. Także myślę, że w moim wykonaniu nawet były takie uderzenia, że Anthony się cofał do tyłu. Także jestem z walki zadowolony i myślę, że wszyscy inni też.
Anthony przed pojedynkiem zapowiadał, że zakończy on się nokautem, jeżeli nie jego, to twoim. Ty od początku ruszyłeś bardzo ostro na rywala i zanosiłeś się na to, że w pierwszej lub drugiej rundzie możesz posłać go na deski.
No były takie okazje, ale no nie udało się tego dokończyć. Także to tutaj już jest ta cięższa sprawa. Nie zawsze się uda, kiedy się chce, tylko nokauty może bardziej wychodzą przez przypadek lub po prostu gdzieś tam wejdzie jeden celny cios i jest po walce. Także tutaj było kilka takich momentów, no ale jednak się nie udało.
Łukasz, biłeś dzisiaj bardzo mocno, czego Ukeh doświadczył najlepiej pod koniec tego starcia, to jego prawe oko, no jego w ogóle nie było widać.
No wszedł mi ładnie lewy sierp, poprawiałem na to jeszcze prawym, także wszystko szło po mojej myśli, no i myślę, że parę mocnych ciosów też przyjął.
Łukasz, walka z Ukehem to była kolejna orkiestrowa walka w twoim wykonaniu, kolejny znakomity pojedynek. Myślisz, że ta twoja kariera nabierze już takiego rozpędu?
Mam nadzieję, że tak będzie i dołożę wszelkich starań, aby tak było.
Łukasz, przyjmij jeszcze raz gratulacje od kibiców, internautów paco.pl i trzymamy kciuki za kolejne wygrane na zawodowym ringu.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam cały klub sportowy Paco, wszystkich kibiców, chłopaków z treningów, całą elitę i wszystkich od nas.
Jeszcze jedna rzecz na koniec tylko. Dzisiaj nie wyszedłeś w rytm Benny Hilla, ale utworu Krew i Honor. Skąd ten utwór akurat na początek?
No, z tego względu, że miała to być ostra walka, chodziło tutaj o honor, miała się polać krew, albo on znokautuje mnie, jak zapowiedział, albo ja jego, i dlatego zdecydowałem się na taki utwór i myślę teraz, że zostanę przy tej piosence, bo jest dosyć fajna i bardzo dobra.